Objawienia woli Bożej Elżbieta Gas. Łatwo zniszczyć. Łatwo zniszczyć, zburzyć dom, ale niełatwo naprawić czy zbudować jego od nowa. Trzeba wiele wysiłku i pieniędzy, by odbudować miasto po trzęsieniu ziemi. Trzeba wiele uczynić dobrego, wielu kompromisów, by rozpadający się związek znów zabłysnął miłością duchową. Trzeba wszędzie budować wokół siebie same pozytywne energie, budować w sobie wiarę z przekonania, a fałszywe poglądy same upadną. Dzieci mają za autorytet rodziców, ale najczęściej ten autorytet dziś jest spętany przez rozum, a rozum zmanipulowany jest przez ciemnotę. Wy prosicie, aby reanimować trupa. Niestety nie da się reanimować ciało, gdy duch chce odejść. Taką sam podjął decyzję. Tak właśnie wasz rozum określił się co do ducha. Reanimacja trupa, bo duch odszedł, a wy jego na siłę chcecie zatrzymać w ciele. Mówicie, że ratujecie. Tak naprawdę mocno szkodzicie. Wiele prób przechodzicie na ziemi. Jesteście już duchowi, czy nadal kierujecie się rozumem? Przejawia się informacja natychmiast. Pieniądze stały się celem ponad wszystko. Dlatego jest to wasz najczulszy punkt. Zdrowie na drugim miejscu. Czeka was jeszcze wiele testów sprawdzających waszą czujność, wrażliwość, lojalność, sprawdzających wasze przekonanie oraz waszą wiarę. Macie przed sobą poważne zadanie, które musi być wykonane perfekcyjnie, najlepiej jak potraficie. Wszystko trzeba odkręcić, to, co zostało zakręcone, wyprostować. Teraz czas na wyjawienie całkowitej prawdy, gdyż tego oczekuje każdy duch będący obecnie w ciele ziemskim. To dla ducha odkrywa się wszystko, aby mógł wreszcie tu odpracować karmę.
Tak mocno wszystko zakłamano, tak potężnie umocowano w rozumie, że trzeba bardzo mocnych wstrząsów szokowych, aby mógł cokolwiek człowiek zrozumieć i odczuć. Czasami trzeba nawet pozbawić ducha ciała ziemskiego, aby mógł wreszcie zobaczyć, co zrobił na ziemi. Brak w ludziach przekonania, brak wiary z przekonania, gdyż nie ma autorytetów duchowych, nie ma osób, które by były przykładem dla innych. To, co dziś reprezentuje władza i Kościół, to totalna porażka, upadek i zakłamanie tych instytucji. Doprowadziło ziemian do katastrofalnych w skutkach skażeń gleby i zwierząt całej ziemi. Ich chciwość i zachłanność doprowadziła ludzkość na ziemi w ślepy zaułek i tylko Stworzyciel teraz może poprzez żywioły was zawrócić z tej ślepej drogi. Skutki zwrotne takich działań są już bardzo widoczne w wielu krajach. Padające deszcze zatapiają wszystko. Trzęsienia ziemi w skali coraz wyższej, coraz częściej. Wulkany wybuchające kilka razy w miesiącu, walące się budynki, leje krasowe, zapadliska, schodząca ziemia z gór. Wiele wypadków samochodowych i lotniczych. Skala przerażająca. Wy myślicie, jesteście tak fałszywie przekonani, że to dotyczy wszystkich, tylko nie was. Wymyśla rozum różne historie, lecz prawdy nadal nie chce zobaczyć, iż Stworzyciel tu na ziemi was prowadzi najlepszą drogą dla ducha. Ale wam się coś pomieszało i koniecznie chcieliście upaść energetycznie. Słuchacie rozumu i rozumowców, religii i różnych szamanów. Części Pana na ziemi nie słuchacie, gdyż nie pasuje wam praca ze sobą i rozwój ducha. Bardziej wam pasuje lenistwo duchowe. Interesują was tylko dobra materialne i o nie bardzo zabiegacie, choć to prowadzi was prosto do młynów Bożych, do rozliczenia. Niszczycie tym doświadczenia i wiedzę z wielu waszych inkarnacji. Ciemności tak nad wami zapanowały, że już tylko rozliczenie całkowite może was uratować. Dane wam objawienia woli Bożej poprowadzą was drogą duchową, abyście mogli podążać właściwie. Czytajcie powoli, ze zrozumieniem i wprowadzajcie krok po kroku w swoje życie tu na ziemi. Nie da się objawień czytać szybko i rozumowo, gdyż wiedza tu zawarta wymusza duchowego zrozumienia i odczucia uczuciami, a nie rozumem, gdyż rozum jest ograniczony i wiedzy tu zawartej nie zrozumie, bo się przed nim zamknie.
Jak objawienia odbierzecie uczucie, to wiedza ta się otworzy i odczytujecie i odczujecie potęgę miłości duchowej i siłę słowa tu napisanego. Zawarta wiedza prowadzi ducha do świata prawdy i odczuwania. Rozwój duchowy to stan wewnętrzny, oparty o odczuwanie i skierowanie się bezpośrednio do Stworzyciela poprzez wasze uczucie. Każdy pośrednik w formie religii czy kościoła zaprowadzi was w blokowanie uczuć. To wy macie się zmienić, gdyż pośrednikowi nie zależy na waszej zmianie. Tylko wam powinno zależeć, aby się zmienić i iść drogą wyznaczoną przez przekonanie oparte o doświadczanie. Objawienia woli Bożej Elżbieta Gas. Łatwo zniszczyć.